Cześć! Słuchasz podcastu Coach w Szlafroku. Z tej strony Monika Jurgiel i dzisiaj w 24. odcinku podcastu opowiem Ci o nowych perypetiach coacha w szlafroku. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy! Od kilku tygodni miotam się z podjęciem pewnej decyzji. Czy zrezygnować z kolejnego dnia etatu, czy jednak nie? Obecnie pracuję na etacie 4 dni jako EAL Coordinator i tylko jeden dzień coachingowo, no i oczywiście po godzinach pracy na etacie. Szczerze, czasami nie wyrabiam. Uwielbiam być coachem, spełniam się w tym, realizuję. Jestem sobie wdzięczna za podjęcie decyzji w 2019 roku o rozpoczęciu studiów coachingowych. Chcę, marzę o tym, aby pracować coachingowo więcej. I tutaj pojawia się masa obaw. Nie myśl sobie, że tylko ty masz obawy przy podejmowaniu decyzji. Ja też je miewam. Jestem człowiekiem tak samo jak ty, z krwi i kości. I też obawiam się konsekwencji, porażki, że mi nie wyjdzie, że się nie uda. Wiem, czego chcę, wiem, jakie są moje pragnienia, jednak te myśli, a jak nie wyjdzie, a jak nie będziesz mieć więcej klientów, a jak zrezygnujesz z dnia pracy, gdzie masz zagwarantowaną wypłatę, a w coachingu gwarancji nie ma, ponieważ liczba klientów zmienia się z tygodnia na tydzień. Wszystkie te pytania, analizy, myśli kotłują się w mojej głowie. Moja intuicja podpowiada mi, podejmij ryzyko, wszystko będzie dobrze, zaufaj sobie. I znowu dwie Moniki przeciągają linę w mojej głowie. Jedna z argumentami za, a druga przeciw. Jak długo to będzie jeszcze trwało? Zastanawiam się. Wiem, dopóki nie podejmę jakiejś decyzji. Powiedziałam sobie, weź się w garść, podejmij jakąś decyzję, miej już to z głowy, długo tak nie pociągniesz. Zrobiłam sobie ćwiczenie schemat Dickensa. Nie wiem, czy o nim słyszałaś. To ćwiczenie polega na tym, że najpierw wyobrażasz sobie, jak wygląda twoje życie, jeśli nic nie zmienisz w swoim życiu. Jak to wpłynie na twoje życie? Jak ono będzie wyglądało? Co się zmieni? Następnie sięgasz w przyszłość, na przykład za 5-10 lat. Jak będzie wyglądało twoje życie, jeśli nic nie zmieniłaś? Chodzi o to, abyś sobie wyobraziła to, co stracisz. Maksymalny ból związany z brakiem zmiany.
Pod wpływem tego, jak się czujesz, co straciłaś lub czego nie masz, lub kim się nie stałaś. Podejmujesz decyzję, zmieniasz się i teraz wyobrażasz sobie swoją przyszłość za 5 lat. Jak twoje życie zmieniło się właśnie dlatego, że podjęłaś taką decyzję? Kim jesteś? Co robisz? Chodzi o to, abyś podjęła decyzję. Jeśli okaże się, że przyjemność będzie silniejsza od bólu, zrobisz to. Zaczniesz działać w kierunku zmiany swojego zachowania. I tak pokrótce opowiedziałam Ci, na czym polega to ćwiczenie, żebyś wiedziała, z czym się ostatnio zmierzyłam. Podjęłam decyzję. Przyjemność wygrała z bólem. Rezygnuję z dnia etatu, czyli będzie mnie jeszcze więcej. Ale to od września. Czuję się z tą decyzją fantastycznie. Mam energię do działania. Ostatnio próbowałam za dużo robić, a miałam za mało czasu na to, co chciałam zrobić. Uwierzyłam, że mogę to zrobić, że jestem na to gotowa, że dam radę. Nie ma innej możliwości. Mam tyle pomysłów, koncepcji, jednak przez pracę na etacie nie mogę ich realizować. Właśnie dlatego, że muszę być w innym miejscu o danej porze. Wraz z tą decyzją przyszła kolejna. Myślałam już o tym od jakiegoś czasu. Te wszystkie decyzje są w nas, rosną, jednak musimy być na nie gotowe. Większość osób, które korzysta z moich usług, to DDA, dorosłe dzieci alkoholików. Ja też jestem jedną z nich. Chcę rozszerzyć wachlarz moich usług po to, aby pomagać jeszcze większej liczbie osób. Zdecydowałam się na rozpoczęcie studiów podyplomowych na kierunku terapia uzależnień. Jak to ze mną rezonuje? Czuję, że to jest moje. Mam nadzieję, że w tym roku ukaże się książka, która opowiada moją historię jako DDA. Czuję, że wszystkie kawałki puzli zaczynają układać się w jedną całość. Tylko te decyzje. Trzeba być na nie gotowe. Jeśli tego nie czujesz, nie rób tego. Chodzi o to, że to ma być twoja decyzja, prosto z twojego serca. W zgodzie z tobą. A jak jest u ciebie? Jak ty podejmujesz decyzję? Masz jakieś sprawdzone ćwiczenie, schemat, sposób? Jeśli tak, to podziel się nim w komentarzu. Jeśli potrzebujesz wsparcia w obszarze podejmowania decyzji, zapraszam na rozmowę. Z chęcią podzielę się swoją wiedzą na ten temat. Jeśli uważasz, że ten podcast to coś wartościowego, to podziel się tym z kimś, kogo lubisz lub z kimś, kto skorzystałby z wiedzy na temat budowania pewności siebie i rozwoju osobistego. Jeśli masz ochotę, to zajrzyj na mój fanpage Monika Jurgiel Coach w szlafroku lub na mój kanał na YouTubie, aby dowiedzieć się więcej na temat tego, kim jestem i czym się zajmuję. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, Monika Jurgiel. Trzymam kciuki za Twoje decyzje. Pa!